Taki, żeby politycy, niezależnie od tego, czy są w rządzie, czy są w, w Sejmie, czy są w Senacie, nie musieli dorabiać na boku
Dokładnie.
i powinni mieć godziwe pensje. Natomiast, natomiast jak się to wprowadza? No, uważam, że nie powinniśmy być sędziami we własnej sprawie i byłoby lepiej, żeby politycy w jednej kadencji uznali, że, że w przyszłej kadencji Sejmu i Senatu należy się posłom i senatorom podwyżka i zagłosowali za nią, ale nie byli bezpośrednimi beneficjentami tych podwyżek, tylko z, z, przegłosowali to dla następnych posłów i senatorów, bo to nie muszą być
I kraje ościenne, mniejsze od naszych nawet, ja już nie mówię o europosłach, no to, to rzeczywiście, powtórzę jeszcze raz, marnie zarabiacie.